Cześć kochani, zapraszam Was na przegląd do Pepco. Zobaczycie dzisiaj nowości świąteczne, takich jakich jeszcze chyba nie było w Pepco, ale i też nowości do salonu. Mamy też nowe, słuchajcie, piżamki, nową gazetkę i w tej gazetce zobaczycie właśnie takie fajne piżamki w pieski i w kotki. trzydzieści pięć złotych, tutaj taki zestaw welurkowe, one są bardzo przyjemne w dotyku. trzydzieści złotych dla dzieci do rozmiaru sto trzydzieści cztery, te wcześniejsze do rozmiaru sto siedemdziesiąt. Bardzo ładny kolor, taki granatowy. Zobaczcie, długie spodnie, długi rękawek. Fajnie są wykończone, miłe w dotyku. No i coś dla e, dziewczynek i kobiet. Piękna piżamka. E, tutaj właśnie jest ta piżamka e, dla nas. Te ceny dla dziewczynek są te same co dla chłopców. Damska piżamka, tak się prezentuje, bardzo jest fajna. Właśnie nad tym się zastanawiałam ostatnio. Nie zdążyłam Wam wrzucić, bo już mnie tak złamało, że od wczoraj leżę w łóżku, ale zdążyłam nagrać dla Was te fajne rzeczy, więc chyba przez ten weekend cały będę się kurować i dopiero ruszę w poniedziałek na nagrywki. Ale zobaczcie, jaka fajna piżamka, czterdzieści złotych od S do X L. No i tu szkoda, że nie ma większego rozmiaru. Mnóstwo fajnych nowości. Zobaczcie, jakie fajne skrzaty. sześćdziesiąt złotych do ogrodu. Tutaj mają taką latarenkę, do której możecie wrzucić podgrzewacz. Te figurki w Home and You kosztują, słuchajcie, nawet trzysta czterysta złotych, a tutaj zaledwie sześćdziesiąt. Nawet w sklepie Teddy są droższe, więc jeżeli macie ogród, a lubicie i szukacie takich figurek, to tylko w Pepco. czterdzieści złotych takie pluszaki, ten misiek <laughs> świąteczny, polarny jest naprawdę cudny, ma fajną czapkę Mikołaja i szalik czerwony. Tutaj z tyłu jeszcze jest Mikołaj. W tym roku wróciły te cukierki, ale w lepszej wersji, mają inną podstawę. Też jest szkło, trzydzieści złotych, ale zobaczcie, jak u góry fajna kokardka. No i myślę, że chyba bardziej stabilna, chociaż, chociaż w moich rękach to nie wiem, czy to by było stabilne. Bardzo mi się podobają. Ja widziałam kiedyś na TikToku dziewczyny w Stanach pokazywały te cukierki, ale tam jest taki duży wybór, że możecie kupić różowe, jasno-różowe. U nas są niestety tylko czerwone. No ale myślę, że jak na tą cenę to naprawdę warto. I ta pokrywka tu u góry jest fajna, bo jest na, gum-, na gumie, tylko ten dół jest, wiecie, niestabilny, bo też szkło trzyma się na tej podstawie czerwonej. Ciekawa jestem, czy ktoś w zeszłym roku kupił. Jeżeli ma u siebie w domu i się faktycznie sprawdza, to czekam na Wasze komentarze. Muszę tu zrobić fajne zdjęcie i lecimy dalej.
O, zobaczcie, tak się prezentują te szklane pojemniki, na przykład na cukierki. Pokazał się też fajny świąteczny kocyk czerwony, tutaj jest biały. Czerwony ma gwiazdeczki i ten też. Kosztują dwadzieścia pięć złotych, a wymiar sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt. Mi się bardzo podoba jeden i drugi, bo i czerwony jest fajny, i ten biały. I tego jeszcze nie było w Pepco. Zobaczcie, takie siedzące misie, bałwanki i ciasteczka. No może nie są nie wiadomo jak super wykonane, ale ten bałwanek na pewno Wam się spodoba. Kosztuje piętnaście złotych i to ubranko ma z takiego baranka. Mi się chyba najbardziej podoba. Co jeszcze wróciło z tamtego roku, to te pojemniki domki, ale w tym roku chyba jest ładniejsza ta wersja, bo one były inne w tamtym roku. Tak jak te właśnie cukierki. trzydzieści złotych ten domek, zobaczcie, jaki piękny. Jest leciutki i moim zdaniem chyba ładniejszy niż w innych sklepach. Bardzo podobny jest do tego, co można kupić w Home and You. Tutaj kolejna nowość, również przypomina mi Home, bo są tak piękne te kubeczki, dwadzieścia złotych, pojemność trzysta siedemdziesiąt mililitrów. I kolejny, zobaczcie, ten ma takie delikatne wgłębienia, ma super ucho. Mm, zaraz zobaczymy cenę. Ciężko będzie wybrać jeden. Dwa, trzy, dwadzieścia złotych, no i czterysta osiemdziesiąt mililitrów pojemności. Piękne kubeczki, takie mają śnieżynki jeszcze dookoła. Zielone, czerwone, niebieskie. Wczoraj pokazałam te mm, misie, a jutro jeszcze Wam pokażę kubeczek Mikołaja, ale to już na jutro. Pościel świąteczna to tylko w ramach przypomnienia, bo ona już była na kanale. Yy, co tu jeszcze? Kocyk w kratkę, dziesięć złotych. Wróciły czerwone świeczki, one są też przepiękne, bardzo ładnie wyglądają na stole. W okresie bożonarodzeniowym kosztują dwadzieścia złotych. Tu jeszcze pokazała się taka fajna mm, turkusowa szkatułka, dosyć spora, welurkowa i zaraz powiem Wam, jaka cena. No niestety nie pokazałam ceny, nie wiem czemu. Pokażę Wam jutro, wybaczcie. Metalowe świeczniki bardzo ładne są, zobaczcie, te białe są w śnieżynki, a czarne mają choinkę i śnieżynkę. Cena hit, bo jedyne cztery złote.
Tutaj jeszcze takie fajne, zobaczcie, pokazały się stojaki na zdjęcia. Z tyłu macie, zobaczcie, taki haczyk, na który możecie wrzucić jakieś foto. sześć, osiem złotych kosztuje. I jest albo złota kokardka, albo kwiatek. Ta kokardka też fajnie by wyglądała na stole jako dekoracja. Tutaj jeszcze taka nowa świeczka, zobaczcie, jaki ładny wzorek, różowy, różowy, złoty dookoła. Też kosztuje dwadzieścia złotych. I mamy tutaj tabako, wanilię. A takie świeczuszki w puszkach yy, pokazały się w Pepco za sześć złotych. Macie Mikołaja, jelonka i bałwanka. A tu już jest wyprzedaż, słuchajcie, jesieni. Sztućce za trzy złote, siedem pięćdziesiąt szklanki, kubeczki sześć, tę dyszkę. Tu mamy jedenaście. No, są fajne rzeczy i fajne przeceny. dziesięć złotych ten kubeczek. Mega czwartki, no właśnie, od każdego czwartku będzie minus pięćdziesiąt procent. Tu jeszcze nie ma przeceny, tak więc myślę, że chyba w przyszłym tygodniu tutaj zobaczymy jakieś czerwone cenówki. Oczywiście Wam wrzucę na kanał. Mm, tu na dole znalazłam uszkodzony dzbanek, bo on nie ma góry. Teraz kosztuje jedyne piętnaście złotych. Takie rzeczy też możecie zna- znaleźć u siebie w Pepco. On nawet bez tej góry wygląda fajnie, zobaczcie, taka wiewiórka. Tak więc jeżeli chodzi o nowości, to ciąg dalszy nastąpi jutro. Dziękuję, kochani, że mnie oglądacie. Zostawcie łapeczkę w górę, by mógł ten filmik polecieć dalej. Oczywiście podbijajcie, subskrybujcie. Subskrypcja jest całkowicie za darmo, będzie mi bardzo miło. Bardzo dużo osób ogląda właśnie bez subskrypcji, a tak będziecie zawsze wiedzieć, kiedy filmik pokazuje się na kanale. Dziś jeszcze wleci jeden filmik, no i jeszcze może Wam przerobię buty, bo wczoraj też nagrałam fajne buty. Tak więc trzymajcie się cieplutko. Dziękuję za wszystkie komentarze, łapki, subskrypcje. Dziękuję, że wybiliście trzydzieści siedem tysięcy. Jesteście kochani. Do później. Cześć.